Księżniczka Charlotte od urodzenia jest w centrum uwagi i wydaje się, że jej nieliczne okazje do relaksu to czas spędzony z babcią. Księżniczka Charlotte może i jest młoda, ale osoby bliskie rodzinie królewskiej twierdzą, że jest bardzo inteligentna jak na swój wiek. Wiele źródeł donosi, że mówi już 4 językami: angielskim, francuskim, hiszpańskim, a nawet trochę po walijsku. Większość dzieci w jej wieku wciąż uczy się podstawowych słów. Ale Charlotte podobno z łatwością przełącza się między językami. Hiszpańskiego nauczyła się od swojej niani, Mary, która pochodzi z Hiszpanii. W domu często mówi również po francusku. Podczas wizyt królewskich mówiła po walijsku, bez pomocy. Jej umiejętności językowe zaskoczyły wielu dorosłych, którzy ją poznali. Charlotte bardzo wcześnie nauczyła się też czytać. Podczas gdy większość dzieci zaczyna od krótkich książeczek z obrazkami, ona już w wieku 3 lat czytała całe rozdziały. To coś, co większość dzieci robi dopiero znacznie później. To pokazuje, jak szybko się uczy i jak bardzo potrafi być skupiona. Ludzie zauważyli również jej zachowanie w miejscach publicznych. Są krótkie klipy, w których przypomina dorosłym, co mają robić. Pewnego razu, podczas oficjalnego wydarzenia, cicho sprostowała swojego ojca, księcia Williama. Zauważyła, że zapomniał się ukłonić w odpowiednim momencie i delikatnie go szturchnęła. Charlotte wydaje się spokojna i pewna siebie podczas wystąpień publicznych. Często stoi nieruchomo, postępuje zgodnie z instrukcjami i wygląda na osobę, która czuje się swobodnie przed kamerami. Wielu dorosłych ma z tym problem, ale ona radzi sobie z tym jak profesjonalistka. Niektórzy eksperci twierdzą, że Charlotte może być utalentowana. Ekspertka DS rozwoju dziecka, Dr Helen Stokes, wyjaśniła, że niektóre inteligentne dzieci nie zawsze okazują to w sposób widoczny. Zamiast tego po cichu rozumieją więcej, niż ludzie się spodziewają. Powiedziała, że te dzieci myślą szybko, mówią wyraźnie i zapamiętują szczegóły, o których inni zapominają. Pracownicy, którzy pracują z Charlotte, mówią, że jest ona miła, ciekawa świata i bardzo świadoma tego, co się wokół niej dzieje. Pamięta imiona i zwraca uwagę na drobiazgi. Pomaga nawet swojemu młodszemu bratu, księciu Louisowi, podczas różnych wydarzeń. Charlotte wydaje się mieć doskonałą pamięć i dobre wyczucie, jak zachować się w różnych sytuacjach. Uważnie obserwuje ludzi i szybko się uczy. Niektórzy twierdzą, że jest już jednym z najbardziej odpowiedzialnych dzieci w rodzinie królewskiej. Jednocześnie wciąż lubi normalne, dziecięce rzeczy.
Bawi się, żartuje i świetnie się bawi z braćmi. Ale kiedy nadchodzi czas, by zachowywać się jak królowa, robi to z pewnością siebie. Charlotte dorasta w świecie pełnym zasad i presji, ale radzi sobie z tym z łatwością. Wiele osób wierzy, że odegra ważną rolę w przyszłości rodziny królewskiej. Jej wczesne oznaki inteligencji i przywództwa są nie do przeoczenia. Niezwykłe zdolności językowe Charlotte i jej wczesne czytanie świadczą o tym, że nie jest zwyczajnym dzieckiem. Ale jej prawdziwa siła tkwi w tym, jak już teraz pomaga kierować rodziną królewską za kulisami, w tym w sprawowaniu władzy za tronem. Księżniczka Charlotte jest jeszcze dzieckiem, ale osoby z rodziny królewskiej twierdzą, że może już po cichu pomagać królowi Karolowi. Jest młoda, ale inteligentna i pełna pomysłów. Niektórzy informatorzy uważają, że kiedyś udzieliła królowi rady, jak rodzina królewska mogłaby lepiej nawiązywać relacje z młodszymi ludźmi. Zdarzyło się to, gdy Charlotte miała około 7 lat. Podczas prywatnej wizyty rodzinnej podobno podzieliła się swoimi przemyśleniami z dziadkiem. Opowiedziała mu, co lubią dzieci w jej wieku i jak rodzina królewska mogłaby sprawiać wrażenie bardziej przyjaznych i zabawnych. Jej pomysły były proste, ale jasne. Niedługo potem ludzie z otoczenia pałacu powiedzieli, że Charlotte napisała coś, co zaskoczyło wszystkich. Była to krótka notatka, znana obecnie jako notatka modernizacyjna. Zawierał sugestie, takie jak publikowanie krótszych filmów online, publikowanie większej liczby zdjęć i używanie łatwych do zrozumienia słów. Wkrótce potem wiele osób zauważyło, że królewskie konta w mediach społecznościowych zaczęły się zmieniać. Posty stały się lżejsze i bardziej radosne. Było więcej zdjęć z życia rodzinnego i mniej formalnych wiadomości. Niektóre podpisy brzmiały nawet jak coś, co mogłaby powiedzieć młoda osoba. Były krótkie, zabawne i łatwiejsze do odczytania. Fani rodziny królewskiej zaczęli cieszyć się nowym tonem. Nawet młodsi fani zaczęli to zauważać. Zmiana nie wydawała się wymuszona. Wydawało się to prawdziwe. A moment publikacji pokrywał się z tym, co informatorzy mówili o notatce Charlotte. Pomysły Charlotte mogły pomóc rodzinie królewskiej stać się bardziej nowoczesną i otwartą. Jej spojrzenie na świat jest świeże. Widzi, co lubią dzieci. Rozumie też, jak myśli jej pokolenie. Jej proste pomysły mogły dotrzeć do króla w idealnym momencie. Charlotte może pomóc w inny sposób. Król Karol głęboko troszczy się o przyrodę. Często mówi o czystym powietrzu, drzewach i zwierzętach. Charlotte również interesuje się środowiskiem. Lubi ogrodnictwo i pomaga w opiece nad zwierzętami w domu. Zadaje pytania o recykling i lubi zgłębiać wiedzę o planecie. Bliscy rodziny twierdzą, że rozmowy z Charlotte przypominają królowi, dlaczego w ogóle zaczął troszczyć się o przyrodę. W ostatnich przemówieniach król Karol brzmi łagodniej i bardziej osobiście, mówiąc o ziemi. Mówi o tym, jak uczyć dzieci dbania o planetę. Niektórzy uważają, że Charlotte zainspirowała go do przekazania tego łagodniejszego przesłania. Może nie uczestniczy w wielkich spotkaniach ani nie wygłasza przemówień, ale jej ciche słowa zdają się docierać do właściwych osób.
Jej prosty sposób myślenia i szczerość mogą mieć realny wpływ. Księżniczka Charlotte może i wciąż dorasta, ale już zwraca uwagę na otoczenie. Widzi, jak funkcjonuje rodzina królewska i dzieli się swoimi przemyśleniami, gdy jest to istotne. Jej pomysły są skromne, ale mądre i płyną prosto z serca. Ciche pomysły Charlotte już pomogły zmienić sposób, w jaki rodzina królewska komunikuje się ze światem. Ale ona nie tylko udziela rad. Jest też na tyle odważna, by kwestionować stare królewskie zasady. Królewska księżniczka rewolucji Charlotte dorasta na oczach całego świata. Ludzie widzą ją na królewskich uroczystościach i myślą, że to po prostu słodka dziewczynka. Ale jeśli przyjrzysz się uważnie, dostrzeżesz coś więcej. Jest silna, inteligentna i nie boi się pokazać swojego prawdziwego ja. Przestrzega zasad, gdy jest to konieczne, ale też podejmuje własne decyzje. Jest wiele momentów, które ukazują jej odważną osobowość. W jednym ze słynnych klipów żartobliwie pokazała język fotografom. Jej matka, księżna Kate, delikatnie się zaśmiała i pozwoliła jej cieszyć się chwilą. Charlotte wyglądała na dumną i pełną życia. Innym razem pomachała do tłumu w swoim własnym stylu, nie tylko kopiując innych. Te drobne gesty świadczą o jej pewności siebie i własnym sposobie działania. Charlotte wie też, jak zachować się publicznie. Staje prosto, poprawia sukienkę, a nawet wygładza włosy. Gdy widzi kamery, widać, że rozumie, jak ludzie ją postrzegają. Większość dzieci o tym nie myśli. Ale Charlotte tak już teraz zachowuje się jak ktoś, kto wie, że jest obserwowany i chce wyglądać jak najlepiej. Jeden moment naprawdę przykuł uwagę ludzi. Podczas wydarzenia w rodzinie królewskiej Charlotte postanowiła nie dygać przed starszym członkiem rodziny królewskiej. Zamiast tego pozostała nieruchoma i skinęła lekko głową. Niektórzy informatorzy twierdzą, że kiedyś powiedziała mamie, że na szacunek trzeba sobie zasłużyć. Ta prosta kwestia wiele mówi. Charlotte nie była niegrzeczna. Pokazała, że ma swoje wyobrażenie o tym, co oznacza szacunek. Wielu obserwatorów rodziny królewskiej twierdzi, że Charlotte przypomina im księżniczkę Annę z młodości. Anna była znana z twardości i mówienia tego, co myśli. Nie zawsze przestrzegała królewskich zasad, ale pozostała wierna sobie. Charlotte wydaje się być taka sama. Jest miła i uprzejma, ale jednocześnie silna. Inny przykład miał miejsce podczas chrzcin księcia Louisa. Fotografowie próbowali się zbliżyć, ale Charlotte powstrzymała ich stanowczym okrzykiem: „Nie idziesz!” To zaskoczyło wszystkich. Niektórzy uznali to za odważne. Inni uważali, że to pokazuje, jak bardzo opiekuńcza jest wobec rodziny. Tak czy inaczej, pokazało to, że nie boi się mówić otwarcie. Kate i William wydają się dumni z jej silnej natury.
Uczą ją szacunku, ale też pozwalają jej mówić, co myśli. Chcą, żeby dorastała w duchu wartości, ale i pewności siebie. Charlotte uczy się, jak łączyć życie w rodzinie królewskiej z własną osobowością. Jej drobne gesty mogą wydawać się błahe, ale pokazują szerszy kontekst. W rodzinie, która często przestrzega surowych zasad, Charlotte wnosi coś nowego. Pokazuje, że można być królem i jednocześnie pozostać sobą. Słucha, uczy się, a potem podejmuje własne decyzje. Odważne momenty Charlotte pokazują, że nie będzie bezmyślnie przestrzegać zasad. Tworzy swój własny styl bycia królewską i to wszystko jest częścią większego planu na jej przyszłość. Plan mistrzowski przyszłej królowej. Księżniczka Charlotte jest wciąż młoda, ale wiele osób uważa, że ma już silne poczucie swojej przyszłej roli. Porusza się pewnie. Macha z szerokim uśmiechem i zawsze zdaje się wiedzieć, jak się zachować na królewskich uroczystościach. Nawet w otoczeniu kamer zachowuje spokój i skupienie. Wydaje się, że rozumie, czego się od niej oczekuje. Jej mowa ciała często zmienia się w zależności od tego, w pobliżu kogo stoi. W towarzystwie rodziców lub rodzeństwa wygląda na zrelaksowaną i rozbawioną. W towarzystwie króla Karola i innych starszych członków rodziny królewskiej staje się poważniejsza i ostrożniejsza. Niektórzy myślą, że uczy się, jak zachowywać się w różnych sytuacjach. Obserwuje innych. Chłonie wszystko i dostosowuje się sama, bez polecenia. Wśród pracowników pałacu krążą potajemne opowieści o tym, jak Charlotte prowadziła kiedyś mały notesik. Zapisała w nim proste pomysły, jak sprawić, by rodzina królewska była bardziej życzliwa i otwarta. Jeden z pracowników podzielił się z nami swoją opinią. Każdy powinien czuć się mile widziany, nawet jeśli nosi stare buty. To była tylko krótka wiadomość, ale pokazała, jak bardzo jest troskliwa. Jej umysł wykracza poza nią samą. Myśli o ludziach i o tym, co czują. Jej była niania opowiadała też o tym, jak Charlotte zadawała głębokie pytania. Kiedyś zapytała, dlaczego niektóre dzieci nie mają butów ani zabawek. Te myśli utkwiły jej w pamięci. Chciała zrozumieć, a co więcej, chciała pomóc. Jest dzieckiem o troskliwym sercu. Wiele osób dostrzega związek między Charlotte a jej babcią, księżną Dianą. Diana była znana ze swojej dobroci i miłości do potrzebujących. Pomagała ludziom, z którymi nikt inny nie chciał rozmawiać. Uśmiechała się, przytulała i słuchała. Ludzie ją kochali, bo dawała im poczucie, że są zauważeni. Charlotte przejawiała ten sam charakter. Uśmiecha się ciepło, mówi życzliwie do innych. Pomaga swoim braciom, kiedy jej potrzebują. Te działania są drobne, ale wynikają z czegoś konkretnego. Ona nie gra, bo ktoś jej kazał. Taka po prostu jest.
Charlotte może nie jest pierwsza w kolejce do zostania królową, ale zachowuje się jak ktoś, kto poważnie traktuje swoją rolę, obserwuje, uczy się i zapamiętuje. Buduje silne więzi z otaczającymi ją ludźmi. Wie, kiedy mówić, a kiedy milczeć. Jej czyny pokazują, że rozumie, co to znaczy być królową, nawet w jej wieku. Niektórzy uważają, że Charlotte sama wytycza sobie ścieżkę. Łączy stare tradycje z nowymi pomysłami. Zachowuje uprzejmość, ale dodaje też swój własny akcent. Chce być królewska. Ludzie potrafią się z nią utożsamić, nie tylko z kimś w koronie, ale z kimś, kto wydaje się prawdziwy. Troskliwe serce Charlotte i jej mądre pomysły dowodzą, że uczy się być liderką. Ludzie będą zachwyceni, ale jej szczególna pozycja w rodzinie królewskiej łamie również stare zasady dotyczące tego, kto może być ważny, zmieniając linię sukcesji. Księżniczka Charlotte już przeszła do historii. Jest pierwszą dziewczynką w rodzinie królewskiej, która zachowała swoje miejsce w linii sukcesji nawet po narodzinach młodszego brata. Wcześniej chłopcy zawsze wyprzedzali dziewczynki, niezależnie od tego, kto był starszy. Ale nowa zasada to zmieniła. Teraz kolejność urodzenia ma większe znaczenie niż płeć. Z powodu tej zmiany Charlotte pojawia się tuż po swoim starszym bracie, księciu George'u, a przed młodszym, księciem Louisem. Ta niewielka zmiana oznacza wielki krok naprzód dla rodziny królewskiej. Oznacza to, że dziewczęta mają teraz równe szanse na piastowanie ważnych stanowisk. Ale nie chodzi tylko o tę zasadę. Charlotte wyróżnia się na wiele innych sposobów. Porusza się pewnie, uśmiecha się do publiczności i pomaga swoim braciom zachować koncentrację podczas wydarzeń. Wiele osób zauważyło, że Charlotte często wygląda na bardziej opanowaną niż George i Louis. Wychodzi do przodu, gdy jest to potrzebne, i zawsze wydaje się spokojna przed kamerami. Podczas wydarzeń publicznych uważnie obserwuje i szybko reaguje. Jeśli jej bracia rozpraszają się lub zachowują niewłaściwie, Charlotte delikatnie przypomina im o zachowaniu. Ludzie widzieli, jak prowadziła Ludwika, a nawet dawała Jerzemu ciche sygnały podczas ceremonii królewskich. Widać, że poważnie traktuje swoją rolę. Niektórzy eksperci uważają, że silna pozycja Charlotte pomaga kształtować jej braci. Jerzy jest przyszłym królem, ale Charlotte często wykazuje przywództwo w drobnych sprawach. Ma silną energię, mówi wyraźnie i zawsze wie, gdzie stanąć. Wnosi coś wyjątkowego do każdego królewskiego wydarzenia. W pałacu niektórzy ludzie zaczynają dostrzegać, jak wiele uwagi poświęca się Charlotte. Jej zdjęcia i filmy często stają się wiralami. Jej drobne uśmiechy, odważne ruchy i zabawne miny są udostępniane na całym świecie. George przestrzega zasad i stara się zachować powagę. Ale Charlotte wnosi odrobinę zabawy i iskry do królewskiego życia. Kilku członków personelu królewskiego podzieliło się swoimi cichymi przemyśleniami na ten temat. Zastanawiają się, czy Charlotte nie przyćmiewa starszego brata.
Nie chodzi o to, żeby być lepszą. Chodzi raczej o to, jak ludzie na nią reagują. Zwraca na siebie uwagę, nie starając się. Ona po prostu jest sobą. Jedna z przyjaciółek Charlotte powiedziała kiedyś, że jasno to skomentowała. Nie chce być nudną arystokratką. Ta jedna linijka mówi wiele. Ona chce być inna. Chce być miła i prawdziwa. Chce też być kimś, kogo ludzie chętnie oglądają i słuchają. Charlotte nie próbuje być w centrum uwagi. Szanuje swoje miejsce w rodzinie. Ale jej odważne serce i silny umysł wyróżniają ją spośród innych. Przestrzega królewskich zasad. Ale dodaje do nich swój własny styl. Macha z radością. Uśmiecha się z troską i mówi szczerze. Silna obecność Charlotte już zmienia sposób, w jaki ludzie postrzegają przyszłość rodziny królewskiej. Nie tylko czeka na swoją kolej, aktywnie uczy się, jak nawiązać kontakt ze współczesnym światem, jak być współczesnym monarchą w trakcie szkolenia. Księżniczka Charlotte szybko dorasta. Może i jest młoda, ale wiele osób twierdzi, że już teraz zachowuje się jak przyszła liderka. Uśmiecha się pewnie. Mówi wyraźnie i uważnie śledzi, co się wokół niej dzieje. Uczy się, jak być królewską, ale uczy się też, jak być sobą. Charlotte troszczy się o świat. Lubi pomagać innym i często mówi o sprawiedliwości. Jej rodzice mówią, że zadaje głębokie pytania o ludzi i planetę. Chce zrozumieć, jak wszystko działa i dlaczego ludzie borykają się z problemami. To poważne myśli jak na osobę w jej wieku. Ale Charlotte dobrze sobie z nimi radzi. Lubi też uczyć się nowych rzeczy. Korzysta z tabletów i ogląda filmy, które uczą ją o zwierzętach, przyrodzie i ludziach, którzy zmieniają świat na lepsze. Śledzi historię małych dzieci, które sadzą drzewa, sprzątają plaże i przemawiają w szkołach. Podziwia ludzi, którym zależy na świecie. Te historie ją inspirują. Charlotte uwielbia też książki. Często wybiera historie o zwierzętach, życzliwych przywódcach lub ciężko pracujących dzieciach. Jej ulubione historie opowiadają o przyjaźni, pomaganiu innym i stawaniu w obronie tego, co słuszne. Uważnie słucha i zadaje pytania podczas czytania. To pokazuje, że jej serce i umysł stają się silniejsze. Osoby pracujące z rodziną królewską twierdzą, że Charlotte zwraca szczególną uwagę na obiektywy. Podczas sesji zdjęciowych stoi prosto. Wybiera miejsce, a czasem nawet pomaga braciom pozować. Pewien królewski fotograf powiedział kiedyś, że reżyseruje zdjęcia jak mała profesjonalistka. Jak wyglądać na zdjęciach przyjaźnie i spokojnie. To pomaga jej nawiązać kontakt z ludźmi, którzy później oglądają te zdjęcia. Jej zdjęcia emanują ciepłem i szczerością. Często delikatnie się uśmiecha lub pokazuje krótkie chwile z rodziną. Tego typu zdjęcia różnią się od starszego stylu królewskiego. Czują się bardziej realistycznie. Dzięki temu wielu uważa, że Charlotte pomaga kształtować sposób, w jaki rodzina królewska prezentuje swój wizerunek światu. Na imprezach Charlotte zawsze wygląda na gotową. Słucha, milczy, gdy trzeba i mówi uprzejmie. Gdy ludzie ją witają, z dumą stoi obok swojej rodziny. Wygląda jednocześnie na silną i życzliwą.
To wczesne oznaki dobrego przywódcy. Jej rodzice, książę William i księżna Kate, troskliwie pomagają jej się rozwijać. Uczą ją królewskich zasad, ale także pozwalają jej być ciekawą świata. Dają jej przestrzeń do zadawania pytań i odkrywania nowych pomysłów. Widzą, że świat się zmienia i chcą, aby Charlotte dorastała z narzędziami, które pozwolą jej stawić mu czoła. Charlotte nie tylko uczy się, jak być królewską. Uczy się być rozważna, odważna i życzliwa. Uczy się używać głosu w drobnych, ale potężnych gestach. Kiedy macha, czuje ciepło. Kiedy mówi, brzmi to szczerze. Charlotte dorasta na osobę, która naprawdę troszczy się o innych i planetę. Wszystkie te wczesne oznaki wskazują na jedno. Rodzina królewska może już nigdy nie być taka sama. Księżniczka Charlotte jest inteligentna, odważna i już teraz zmienia życie rodziny królewskiej na swój własny sposób. Może nie nosi korony, ale kształtuje przyszłość z sercem i pewnością siebie. Świat ujrzał księżniczkę, ale pałac może wychowywać przywódcę. Polub. Skomentuj swoje przemyślenia i zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej królewskich opowieści.